Siemaneczko, Maneczko, moje mili, z tej strony witam się z wami. Ja jestem Bora. Jest to Ma gra Mafia 2, dziewiąty już odcinek z tej wspaniałej gierki. No i co, skończyliśmy tą walkę treningową w zeszłym odcinku z tym Driblasem. Jesteśmy na siłowni i zobaczymy, co dalej. Więzienne siłownie, oczywiście. Zapomniałem dodać. Jesteśmy przecież w więzieniu. Chyba sobie zobaczymy, co tu mamy w ogóle do zrobienia. Możemy pogadać albo wyjść. No, zobaczymy, pogadamy. Może z dwoma, trzema no i co, wszystko z kim yeah, by tu jeszcze pogadać? Może z tym? Nie chcę gadać. To wychodzimy, ale tu się nie da, to chyba z tamtej strony. Watch where you walk, long Maybe if your eyes were all the way Chcesz open, you would have me coming, asshole. Galante, crooked white devil. Nice to see you too, Mr. Wu. Crooked? You bet on your own guy and he lost. That's the way it works in this country. Then Wu, offer you a rematch. I think I can arrange that. You up to it, Vito? No, so pewnie. That's yeah, get him a step ladder. looks like you got yourself a rematch. And none of that chop suey crap. This time. Now listen, these chinks are quick little bastards. No point in throwing big punches early on. they will never connect. All right. What am I supposed to do then? You hit him quick and tire him out. When he's weak, he'll put his guard down. And then you swing for the fences. Now get out there and show him what you make. Eh, po swojemu. Hey, does Vito get a fortune cookie after eating your guy for breakfast? <laughs> <laughs>

His master will not be happy. Zaraz się podejdę i spróbuję go inaczej. O. I już mu się zęby posypały na tego pana z tyłu. I już gościu po tobie. Vitobora ci rozwalił. A tu tydzień później. Co to? Apel? Apel Na Rakowieckiej. Your life for work. No, mam nadzieję, że to jest spieprzał już tego więzienia. Ja chcę akcję, chcę miasto, to piękne miasto, chcę tam wrócić. A nie jakieś obśmierdziałe za... nie wiem, jakie zardzewiałe kraty. Syf smród i same samce. Dość tego więzienia. Chcę na wolność, do samochodzików, dupeczek świeżego powietrza. Hey, Bitoń. idę, idę, podążam. Co O, chyba nie będzie jednak ucieczki. Chyba będzie walka, tak mi się coś wydaje. Kolejna. No zobaczymy co pan Galante szykuje dla mnie. <coughs> not exactly we got a challenge from the spooks and i don't want to risk peppy getting all banged up before his big fight with o'neill so i want you to take this one it'll be good practice for you come on pevenya. he's going to, szczur, to gonna be fighting as a strong bastard but he ain't too bright fights with his heart not his head you piss him off you lower his guard that's when you let him have it all right here we go make me proud kid. Jasne, <laughs> o, zobaczymy, a nie zdążyłem spacji nacisnąć koleś. O! Wow. Co on mi robi? Nie mogę go trafić!

i mean it would have been nice if he asked my permission first but hey i'm happy for you vito <laughs> you're in jail look at yourself uh, how'd you let this happen hey i already got a lecture from the judge huh i don't need another one just just drop it all right vito there's something else mama <laughs> Umarwa? mama what do you mean what about her she's sick vito she's <laughs> been like this for weeks and she's not getting any better Look, Frankie, go to Joe's. He's holding onto my money for me. You get her the best doctor you can find. And uh, you keep the rest as a wedding gift. Vito. No, no, I mean it. Looks like I'm not going to need it for a while. All yeah, right, you know, like I got to go. Uh, look, you take care of Ma. Tell her I love her. I will. And thanks, Vito. Dobra, co mamy dalej do roboty? Już się nie mogę doczekać. Kogo mam teraz zlać? Znowu tydzień później. Kiedy ja wyjdę? Zaraz 10 lat minie. Ja stary z wyjdę bez sensu. Let's go, Those ain't gonna clean Sam sobie kible. Cze? <gible> kible, debil. Coś mi się chyba popierdoliło w głowie. Od nadmiaru pałkowania. Wiecie, czemu oni wszyscy z pałkami chodzą? Bo jak się kraty w nocy zamkną, to ci... ci ten... Yy, Normalnie bym powiedział gady, ale powiem... Strażnicy więziennie się tymi pałkami nago w nocy dotykają, wiecie, nie? <laughs> Idzie sobie jeden i drugi i się pałkami dotykają. Hm, to chyba jakieś pałkarze, że nie powiem inaczej.

jak mam wyczyścić Kibel? O nie O ja pierdziele, dobrze że nie straczę Już starczy Aha jeszcze jeden. Ten już leje Ja pierdolę Ale zniewaga, co nie? Mów teraz czasnął w ten beret i schował do tej dziury najchętniej W tym pisuarze Ciekawe, czy wtedy był tak był cwany. Ciekawe czy wtedy był taki cwany O, nie zapamiętam Twoją twarz, muszę się przyjrzeć. Mam nadzieję, że jak będę wychodził, to pierwszy w łeb dostaniesz. The get A Gdzie tu są prysznice? Aha, right, przechodziliśmy. Skoleta, Co, będę się sylał pod mydło? <laughs>

<laughs> yes, yeah, sure. Have your fun, you sick bastards. Hotch, hotch. I like your scars, pretty boy. Where'd you get them? Sorry, asshole. You picked the wrong ass to drink. We this the easy way. Zły otwór se wybrałeś. O kurde!

A, nie wyszło. Podchodzi z buta mu A, nie ten guzik, no, znaczy nie ten klawisz. To jest Vito Vandam. O, następny. Fajnie. Dziwne, że wszyscy raz nie podchodzą, tylko pojedynczo. Jednak mają jakieś zasady pedały. No, odchyl się, odchyl się kolego. A teraz do ciebie podejdę i lekkim. A teraz zrobię coś takiego. Hej, no, Już się zapalił? To jest? Gdzie jest <laughs> I znowu karcel. No, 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 no. Chiba tak. Mama died while Francesca was visiting me. Instead of going toward a good doctor and a wedding gift, every penny I had went to the funeral. Mr. Galante wants to talk to you. Come with me. kogutkowy Good to have you back, kid. What the hell happened? It looks like the mix weren't up for a fair fight. A couple of them jumped Pepe yesterday it was a lot more than a couple yeah well we sure are but o'neill's all by himself right now yeah the guards won't be back for a while you're just gonna give him a good beating break a couple of bones same as they did to me got it yeah i got it i got it all right come with me break a leg if the guards get back early O'Neil. Okej. Okay. All right. Ten hantelkami jedzie. Hey, O'Neil. I got a little business to settle with you. Just the man I wanted to see. No to choć fryer malutki. Come here, Mary. I don't think so. Oh. Szybki. Again, ale ja jestem szybszy. Ja to chciałem zrobić właśnie w tym momencie. Pięknie. No i co? Dalej. Fight. Than that, girl. Energia odnowa. nowa? Nie. Oj, co jest? Kosa wyciągnął frajer kosę. <gryw>

What do you plan on doing when you get out of this shithole? I don't know. I sure as I ain't gonna go back to working for Clemente, I can tell you that. Yeah, you're better off just forgetting about that old bastard. Trust me, Alberto's a real cocksucker, and you can bet that lawyer he's hired was just there to make sure you didn't write. But don't worry. You'll get his. Letting guys into your family for money like he offered you is against the rules. He's gonna have a lot of explaining it to who? i thought clementi was the boss. you obviously don't know how things work around here. you see, there's more than one family in empire bay. there's three. each family controls their own neighborhoods. there's a system of rules. and if there's any disagreements, the bosses of all the families meet to work things out. that's the commission. great. so what do i do now? am i in trouble too? no, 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 nothing like that. you're young, you're smart, and you've proven you can keep your mouth shut. Exactly the type of guy everybody wants working for him. Yeah, but I don't even know who these other guys are. There's two other bosses besides Clemente. One is Carlo Falcone, the other is Frank Vinci. Carlo is young and ambitious. The guy's a freaking nut job. He's new blood, but as Don Vinci, he's a man of honor. He respects the old ways. You know these guys? <laughs> you could say that.

Spoczywaj w spokoju. F, po co? Potenza. Co to teraz mamy? Z więzienia wychodzimy? A, będą nowe furki. Elvis Presley. <laughs> no i świetnie. Okej, okay, ale co się dzieje po wyjściu z więzienia, naszego wyjściu z więzienia, co się dzieje w mieście, dowiemy się już z kolejnych odcinków. A no w tym odcinku to by było na tyle, żegnam się z Wami. Ciepluteńko jak zwykle. Nie, zapomnij, nie zapomnijcie zostawić lajka, jakiegoś komentarza, który jest bardzo mile widziany. Zostawcie suba, jeśli nie jesteście jeszcze moim widzem, chcecie być na bieżąco z wszystkimi moimi materiałami! Och, jak się poplątałem znowu na koniec. I też zachęcam do lajkowania, lajkowania mojego fanpage'a na Facebooku. I jeszcze raz trzymajcie się plutko do następnego odcinka, pa pa!